Witam Państwa bardzo serdecznie. Oliwer Pochwat, Instytut Gospodarki Rolnej. Moim Państwa gościem jest sekretarz generalny Stowarzyszenia Polprovet, pan Radosław Knap. Dzień dobry, panie sekretarzu.
Dzień dobry, witam serdecznie, panie redaktorze.
Panie sekretarzu, od 28 stycznia 2022 roku obowiązują nowe przepisy dotyczące weterynaryjnych produktów leczniczych. W celu ograniczenia zjawiska antybiotykoodporności część leków przeciwdrobnoustrojowych, które obecnie są stosowane w medycynie weterynaryjnej, przestanie być możliwa do stosowania i zostanie zarezerwowana tylko i wyłącznie do leczenia ludzi. Jakie zmiany wprowadza to dla lekarzy weterynarii, ale również dla administracji publicznej?
Rzeczywiście jeden z celów tego rozporządzenia jest również walka z antybiotykoopornością i będzie wprowadzona taka lista antybiotyków zastrzeżonych wyłącznie do leczenia ludzi. Nie znamy jeszcze tej listy. Jeżeli chodzi o czas jej przygotowania, Komisja Europejska i EMA, czyli Europejska Agencja Leków, planują przekazać taką listę na przełomie drugiego, trzeciego, czy pierwszego i drugiego kwartału tego roku, czyli więc być może marzec, kwiecień będziemy już mogli poznać tą listę antybiotyków zastrzeżonych wyłącznie do leczenia ludzi. Co z tym się łączy? Łączy się to z tym oczywiście konieczność do przygotowania, opracowania takich strategii terapeutycznych, które wyeliminują przynajmniej pewne grupy antybiotyków z tej listy zastrzeżonej dla ludzi w leczeniu zwierząt oczywiście, więc jakby w leczeniu zwierząt lekarze będą mogli nadal posługiwać się innymi preparatami, które będą dostępne na liście. Z drugiej strony na tego typu ograniczenia i pewnego zmiany w strategiach terapeutycznych powinni być przygotowani. Na pewno samo rozporządzenie wprowadza szereg obowiązków związanych w ogóle z taką polityką lekooporności i walki z antybiotykoopornością, chociażby w kwestiach raportowania zużycia antybiotyków. Więc w rozporządzeniu, samo rozporządzenie wprowadza system raportowania zużycia leków, wprowadza również dla lekarzy zmiany w zakresie elektronicznej książki leczenia weterynaryjnego. To jest związane ze zwiększonymi wymagami dotyczącymi raportowania, zwłaszcza antybiotyków.
Mamy taką też dobrą wiadomość, bo te regulacje dotyczące raportowania zużycia leków nie zaczną obowiązywać z dnia na dzień, to znaczy nie funkcjonują jeszcze od 2 dni w pełni i będzie to wprowadzone stopniowo. Z informacji, które posiadam, to na przełomie 2023-2024 roku powinny być już raportowane zużycie dokładnie dla poszczególnych gatunków, zwłaszcza dużych zwierząt, a do końca dziesięciolecia, czyli do 2029-30 właściwie będą już raportowaniem zużycia antybiotyków również objęte gatunki małych zwierząt, czyli psy, koty, również futerkowe, więc de facto jest to projekt obliczony na najbliższe 8 lat, tak żeby dojść do pełnego raportowania zużycia antybiotyków właściwie u wszystkich gatunków. W każdym razie jest to duży projekt, z tym łączą się również nowe bazy danych. Tych baz danych rozporządzenie i Unia Europejska wprowadza 4 nowe, które też są dużą zmianą, bo z jednej strony dla lekarzy, ale również właśnie dla administracji publicznej, ale także dla hodowców i osób, które w ogóle chcą się czegoś dowiedzieć o lekach weterynaryjnych. Pierwsza, myślę, że najbardziej taka potrzebna i jedna z bardzo ważnych baz to jest właśnie baza produktów, leczniczych produktów weterynaryjnych i ona będzie, właściwie większość z tych baz będzie miała moduł taki dostępny publicznie, otwarty, więc również ta baza będzie miała możliwość do wglądu przez praktycznie każdego. Dzięki temu będziemy mogli poznać praktycznie wszystkie produkty lecznicze weterynaryjne dostępne na rynku unijnym i dowiedzieć się o substancjach czynnych, o producentach, o takich najważniejszych kwestiach związanych z tymi produktami. <clears throat> Oczywiście każda z baz ma i będzie miała dodatkowe moduły zastrzeżone dla pewnych podmiotów, na przykład podmioty odpowiedzialne będą miały wgląd w inne informacje o swoich produktach, również bardziej szczegółowe i tak dalej. W każdym razie to są zmiany, nad którymi pracuje już i pracowała w ostatnim czasie również administracja publiczna, zarówno europejska, jak i polska, również Urząd Rejestracji Produktów Leczniczych Polski też intensywnie pracował nad tym, nad unifikacją właśnie bazy tych produktów weterynaryjnych. Również producenci, czyli po stronie naszych członków Polprevetu, firm, które są czy to producentami, czy importerami produktów leczniczych weterynaryjnych, no tutaj duży wkład i przygotowywanie informacji do tych baz.
Będą jeszcze inne bazy, między innymi baza zgłaszania, unijna baza właśnie zgłaszania działań niepożądanych i jeszcze kolejne, także tutaj takich zmian będzie sporo, no ale dzięki temu dostęp do informacji publicznych odnośnie preparatów, leków weterynaryjnych będzie dużo większy, zarówno dla lekarzy, ale również dla opiekunów, dla hodowców, jak i dla innych osób zainteresowanych w ogóle farmacją weterynaryjną i lekami.
O czym myślę warto powiedzieć, to to, że nowe przepisy zakładają możliwość sprzedaży online. No co jest nowością. Jak to ma wyglądać, jak to ma funkcjonować?
Rzeczywiście sprzedaż online jest wprowadzona w rozporządzeniu 2019/6 unijnym, czyli Parlamentu Europejskiego i Rady. Dzięki tym zmianom do tej pory w Polsce, może tak powiem, że do tej pory w Polsce nie była legalna sprzedaż weterynaryjnych produktów leczniczych przez internet. To wprawdzie pewne sytuacje takie, że można było je kupić, to były wyjątki, można powiedzieć, pewnego rodzaju, ponieważ te produkty były sprzedawane na przykład przez podmioty zagraniczne, prawda? Więc a podmioty, które prowadziły, miały zarejestrowane produkty w Polsce, nie mogły ich do tej pory sprzedawać online. To się zmienia i teraz właściwie każdy lek weterynaryjny, ale pamiętajmy, lek, który nie jest lekiem na receptę, będzie można również kupić i sprzedać w internecie, pod warunkiem, że uzyska się pewnego rodzaju zgodę, czyli będzie się wpisanym na rejestr, do rejestru prowadzonego przez Główny Inspektorat Weterynaryjny. Również trzeba będzie korzystać ze specjalnego logo, które zostało ustalone dla całej Unii Europejskiej, oczywiście z wydaniami językowymi jakby w danym języku unijnym, więc na stronach, które będą zarejestrowane oficjalnie, że sprzedają leki weterynaryjne online, powinno być, właściwie musi się znaleźć takie logo przygotowane przez Unię Europejską i muszą być te podmioty sprzedające również wpisane właśnie do bazy, więc każdy będzie mógł kliknąć na te logo i sprawdzić, czy taki podmiot, dany sklep internetowy znajduje się na tej liście uprawnionych podmiotów do sprzedaży internetowej, co ma zagwarantować też zwiększone bezpieczeństwo obrotu właśnie tego typu <clears throat> lekami. Więc to są takie zmiany, które rzeczywiście są znaczące, jeżeli chodzi o sprzedaż, ale przypomnijmy, leków nie na receptę.
To myślę, że warto spytać o sytuację hodowców. Czy może dojść do takiej sytuacji, że zabraknie leków? Czy może to jednak jest nierealne?
Były, można powiedzieć, tego typu obawy na pewnych etapach przygotowania rozporządzenia i jego wejścia, obawy związane właśnie ze zmianami, jak te przepisy będą funkcjonować w poszczególnych krajach, również pewne obawy, które były związane z interpretacją jednego z artykułów 152 artykułu rozporządzenia i tutaj na ten punkt rzeczywiście zwrócono uwagę również my jako stowarzyszenie, jak również Izba Lekarsko-Weterynaryjna, zwracaliśmy uwagę organów krajowych i również organizacje europejskie, z których jesteśmy zrzeszeni, zwracały uwagę do Komisji Europejskiej, <clears throat> że interpretacja tego paragrafu mogłaby doprowadzić do pewnego rodzaju blokady w dostępie do leków poprzez no, pewnego rodzaju problemy z opakowaniami i zmianami w opakowaniach, ale na szczęście Komisja Europejska jakby w dniu wejścia w życie rozporządzenia opublikowała komunikat, który wyjaśnia tą kwestię. Będzie wprowadzona, można powiedzieć, pewnego rodzaju autokorekta do rozporządzenia. Także w tym zakresie możemy być spokojni i nie powinno być żadnych zakłóceń w dostępie do produktów leczniczych weterynaryjnych dla hodowców. Także no, oczywiście hodowcy muszą się też liczyć z tym, że <coughs> w związku z realizacją pewnych celów tego rozporządzenia, ale celów już no, całej polityki, można powiedzieć, rolnej, żywnościowej Unii, konieczna jest redukcja również zużycia leków przeciwdrobnoustrojowych. To są jakby cele strategiczne i widać, że w wielu krajach stosowanie antybiotyków w leczeniu zwierząt produkcyjnych no, zmaleje z roku na rok. To się jeszcze nie zaczęło dziać w takim stopniu w Polsce, w związku z tym rzeczywiście na to powinni również hodowcy zwrócić uwagę, bo cała ta strategia i całe systemy raportowania zużycia mają właśnie na celu to, aby w jak największym stopniu obniżać zużycie antybiotyków w leczeniu zwierząt, zwłaszcza produkcyjnych, w najbliższych latach. Przypomnijmy, że w latach 2011-2020 według raportu ESVAC zmniejszono już w całej Unii Europejskiej zużycie stosowania antybiotyków w leczeniu zwierząt produkcyjnych o ponad 43%. Także 9 lat, 43% zmniejszenie zużycia to myślę, że jest naprawdę bardzo dużo. No te cele są ambitne i dalej w ramach właśnie działań walki z lekoopornością, z antybiotykoopornością te cele powinny być dalej realizowane.
Panie sekretarzu, bardzo dziękuję, że <clears throat> wyjaśnił Pan wiele wątpliwości, które pojawiły się właśnie przy okazji zmian obowiązujących przepisów. Szanowni Państwo, moim Państwa gościem był sekretarz generalny Stowarzyszenia Polprovet, pan Radosław Knap. Panie sekretarzu, jeszcze raz dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję również, panie redaktorze.
Serdecznie dziękuję. Do usłyszenia.